Szanowni Państwo, spotkaliśmy się dzisiaj, żeby, żeby mamy taką inicjatywę, żeby zachęcić Państwa, żebyście zastanowili się, co stanie się w przyszłości na rynkach finansowych, może nie na rynkach finansowych, generalnie w finansach, w przypadku wzmożonego procesu zwiększania podaży pieniądza w gospodarkach, tak? Chodzi konkretnie, chodzi konkretnie o to raz ciągłe zwiększanie wydatków rządowych na świecie i zmniejszanie tych tak zwanych stóp procentowych, co wszystko skutkuje zwiększającą się ilością pieniądza w obiegu, czego istnienie bitcoina jest tak naprawdę konsekwencją, nie? Bo gdyby nie to, to nie narodziłaby się w niczyjej głowie idea stworzenia właśnie bitcoina.
Znaczy to jest tylko jeden z powodów. Jest też oczywiście kwestia anonimowości yy, i decentralizacji tej sieci, nie?
No tak, ale co było w genezis bloku bitcoina, tak? W genezis bloku bitcoina była informacja o...
No tak, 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 tak. Jakby dodruk pieniądza jest chyba tym głównym powodem.
W ogóle, co ciekawe, można tą gazetę kupić w internecie, kosztuje dziesięć tysięcy dolarów. Ten, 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 no, ten egzemplarz, no.
Ten egzemplarz.
Yy, yy, tak, yy, więc yy, yy, to, co chcielibyśmy Państwu zasugerować, co ja chcę zasugerować, a Tomek chyba niekoniecznie się zgadza, to, że, yy, że tym, co nas czeka w przyszłości, jeżeli chodzi o yy, strukturę yy, yy, finansów, może tak, to że yy, osoby, które są yy, yy, zaangażowane w jakikolwiek sposób w życie gospodarcze, mają jakikolwiek majątek, tak, to one yy, zmuszone będą yy, przechowywać go trwale w bitcoinie, a ponieważ zmuszone również będą w jakiś sposób obracać walutami fiducjarnymi, tak, bo jeszcze nie wszyscy płacili będą w bitcoinie, to oni zmuszeni będą tak naprawdę realizować transakcje long na rynkach perpetual, jednocześnie żeby mieć poczucie, że cały majątek mają faktycznie zabezpieczony w bitcoinie, jednocześnie tym, co no, im zostanie, tak, po wpłaceniu depozytu na rynek perpetuali, to, to zmuszeni będą, to tym będą obracali, tak, w tym realnym życiu gospodarczym.
W sensie mówisz o tym, że yy, człowiek będzie sprzeda część bitcoinów, a resztę bitcoinów wpłaci na, na jakąś giełdę i zagra pozycję long, po to, żeby mieć ekspozycję dalej na tego, powiedzmy miał jednego bitcoina, czyli dalej ekspozycję ma na jednego bitcoina, ale w międzyczasie wydaje i obraca złotówkami.
Dokładnie, dokładnie. I czym ryzykuje wtedy? Wtedy tak, cały, tak naprawdę jest Y, Może być szczęśliwy o tyle, że y, będzie miał satysfakcję, że ma cały czas te bitcoiny, tak? Ma tą ekspozycję, to się nazywa na te bitcoiny, a jednocześnie może tymi środkami w ich większej części obracać, tak? Ryzykuje czym?
No ryzykuje tym przede wszystkim, że no, gra na lewarze, czyli jeżeli ma, powiedzmy, sprzedał połowę swoich bitcoinów po to, żeby, nie wiem, kupić dom, czy, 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 czy po prostu normalnie funkcjonować, no to wtedy jeżeli cena bitcoina spadnie dwukrotnie, a, a te pół bitcoina wrzucił na właśnie na, na, na perpetuala z ekspozycją na jednego bitcoina, to jeżeli cena bitcoina spadnie wtedy dwukrotnie, jeżeli właśnie zużył połowę bitcoina, no to wtedy zostanie z niczym. Tak naprawdę problem jest taki, że wtedy zostanie zmuszony do sprzedaży całości swoich środków właśnie po tej cenie likwidacji. Czyli no, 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 no wtedy resztę, resztę bitcoina straci. No i to jest największe ryzyko. Oczywiście jest też ryzyko bankructwa giełdy czy, czy, czy instytucji finansowej, w której on taką pozycję otworzył. Im zwiększ- są zwiększane regulacje obecnie i te giełdy kryptowalutowe wydają się być coraz bardziej stabilne, więc to ryzyko akurat jest mniejsze. Natomiast no nie znaczy, że jest oczywiście nieistniejące. To też jest pewnego swego rodzaju zaprzeczenie e, idei Bitcoina, dlatego że idea Bitcoina jednak e, wymaga tego, żebyś miał cały czas kontrolę nad tym swoim Bitcoinem. Może nie wymaga, ale daje taką możliwość, a tak oddajemy te swoje środki w ręce jakiegoś pośrednika. Oczywiście może ktoś próbować robić to na rynkach zdecentralizowanych, gdzie tak naprawdę nie ma tej, tej, tej zaufanej giełdy. Tam są trochę wyższe opłaty, trochę jest to trudniej zrobić. Jeżeli jest to bitcoin, no to też ciężko jest tak naprawdę zostawić bitcoina jako takiego. To raczej będzie jakiś token reprezentujący bitcoina i wtedy dochodzi też ryzyko tego, że wystawca tego tokenu, który miałby reprezentować bitcoina, również, również nas oszuka, również zbankrutuje. Tak więc są ryzyka.
A właśnie przerwę ci. Jakie są znane zwrapowane bitcoiny yy, yy, na popularnych sieciach?
No naj, no najbardziej chyba popularny jest ten W Bitcoin przez BitGo wypuszczony.
A jest jeszcze jakiś inny?
Kurczę, wydaje mi się, że niektóre sieci robią również swoje bitcoiny, na przykład sieć I C P, Internet Protocol, zdaje się, że oni twierdzą, że Bitcoin u nich jest tak naprawdę tym prawdziwym bitcoinem, z racji tego, że oni mają no bardzo skomplikowany, bardzo zaawansowany system, że ten niby zdecentralizowany system, w którym oni odpowiadają za...
Wiem, niby scentralizowane to jest, zdecentralizowane to jest, wiem. A tak naprawdę chodzi o to, że jest po prostu kilka namaszczonych nodów, które muszą się wspólnie podpisać nad każdym wydatkowaniem środków. Dobrze mówię?
No trochę tak, natomiast no jest to jakiś poziom decentralizacji. W każdym razie, żeby, żeby nie, nie odbiegać od tematów, czyli ryzyka są generalnie dwa.
No, no.
Jedno główne i realne, czyli że nasza pozycja zostanie zlikwidowana. Zostanie zlikwidowana też, silniki likwidujące likwidują to trochę przedwcześnie niż wynika to czysto z matematyki, której byśmy się spodziewali. I wtedy jesteśmy zmuszeni do sprzedaży wszystkich bitcoinów. Tak naprawdę zostajemy z niczym, nie? Tak naprawdę wtedy zostajemy z niczym i efektywnie wtedy wyjdziemy na tym tak, jakbyśmy sprzedali całe nasze środki po tej, po tej niskiej cenie. To oczywiście może nas uratować, bo jeżeli bitcoin spadłby jeszcze bardziej, no to efektywnie sprzedaliśmy wtedy drożej. I to jest największe ryzyko. Drugie ryzyko to jest utrata środków przez to, że nie trzymamy ich spokojnie na swoim cold wallecie, tylko gdzieś, gdzieś indziej.
Tak, i to jest, proszę Państwa, pierwsza część układanki. Teraz do tego wrócimy, bo jeszcze należy, trzeba, należy omówić to, tą dru, ten drugi element, a mianowicie drugim elementem, o którym należy wspomnieć, chcąc tutaj zapytać.
A jeszcze, przepraszam, jeszcze dodam, ryzykiem też jest funding, ponieważ jeżeli mamy pozycję long, no to możemy zostać obarczani, możemy, będziemy obarczani cały czas fundingiem i nasza, jeżeli, to, to, to jest trochę takie błędne koło, bo jeżeli my przewidujemy, że Bitcoin będzie rósł, to wtedy funding będzie dodatni i będziemy, z racji tego, że mamy pozycję long, to będziemy ten funding płacić. Czyli e, niby zarabiamy na tym, że Bitcoin rośnie, ale tak naprawdę cały czas tracimy na fundingu. I w długim czasie, to też w zależności od tego to też w jaki sposób trzymamy te, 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 te środki, czy to jest właśnie giełda zdecentralizowana, czy są jakieś pule płynności, czy to są, e, czy to jest zwykły, e, zwykły perpetual. W każdym razie może się okazać, że e, straty spowodowane na przykład tym fundingiem e, tak naprawdę wyrównują nam się z tym zyskiem e, związanym ze wzrostem ceny bitcoina. Więc to nie jest takie oczywiste, że w takiej sytuacji będziemy, będziemy zarabiać, czyli tych ryzyk trochę jest, dlatego nie jestem tak bardzo przekonany, że to będzie takie popularne rozwiązanie.
No. Tak, jako ciekawostkę muszą Państwo wiedzieć, że jest jedna konkurencyjna firma, która właśnie w ten sposób pracuje, też operator bankomatów Bitcoin. Oni, gość ma bitcoiny i on je po prostu sprzedał, ale część ich zostawił jako depozyt na kontrakcie typu perpetual. I on ma ten komfort, że on jakby czuje się, że ma cały czas tę pierwotną ilość bitcoinów, a jednocześnie obraca gotówką, którą y, którą y, otrzymał za spieniężenie tych bitcoinów. Ryzykuje tym, że w przypadku nagłego obsunięcia się ceny bitcoina, no traci wszystko, ale gdyby ktoś chciał powziąć taką strategię i nie chciał mieć tego ryzyka, to może po prostu dodatkowo kupić opcję, tą opcję sprzedaży bitcoina po wysokiej cenie i wtedy jest zabezpieczony ze wszystkich stron, tak?
Tylko że to jest też dodatkowy koszt.
Tak, to jest też dodatkowy koszt, tak. No ale masz tań kredyt, w konsekwencji wszystkiego masz kredyt w wysokości fundingu. To, o czym mówiłeś, funding to jest tak naprawdę koszt twojego kredytu.
No to funding raczej będzie w skali roku będzie droższy niż, niż zwykły kredyt.
On jest dość wysoki. Tak, w zeszłym roku było siedemnaście procent, nie? Chyba. No właśnie, ale skoro mowa o fundingu, to dochodzimy do drugiej układanki tego, jak my prognozujemy.
Znaczy to ja, ja tylko dodam, że to jest właśnie opcja dla kogoś, kto raczej z jednej strony nie może sobie pozwolić na uzyskanie kredytu, a z drugiej strony może też nie do końca chce ten kredyt po prostu wziąć, woli być trochę bardziej niezależny i woli nie zostać z długiem.
Tak, to jest bardzo uciążliwe formalnie, bo trzeba, wymaga dużej ilości nakładu y, czasu, nie? Leasing, kredyt. Y, A propos fundingu, y, a propos, Tomek wspomniał o fundingu y, i chcielibyśmy również, żebyście zwrócili Państwo uwagę na taki drugi rodzaj mechanizmu, który w mojej ocenie jest przyszłością finansów. Y, To są stablecoiny y, płacące odsetki, tak? Więc jeżeli sobie Państwo weźmiecie pod uwagę na przykład Tethera, tak, to zwróćcie uwagę, że on zgromadzone na swoich rachunkach środki, tak, oni, oni po jakimś czasie, kiedy może tak Tether narodził się w dobie zerowych stóp procentowych, kiedy obligacje płaciły niewiele, później się to zmieniło i teraz te obligacje długoterminowe płacą chyba nawet pięć procent w U S A. I oni spostrzegli, że te pieniądze zamiast leżeć na ich koncie bankowym mogą pracować jako obligacje. Zaczęli skupować obligacje. W zeszłym roku chyba zarobili na nich sześć miliardów dolarów, jakoś tak, nie? I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pojawia się pewna presja ze strony tych trzymających, posiadających stablecoiny, żeby ich wystawcy dzielili się tymi odsetkami z tych obligacji. Co ciekawe, zakazują już tego regulatorzy, zakazał tego regulator europejski w MiCA i amerykański. Europejski tego w ogóle nie uzasadnił, natomiast amerykański stwierdził, pamiętasz co stwierdził amerykański regulator, zakazując płacenia odsetek przez obligacje?
Że to,
Przez, przez, przez stablecoiny.
że to spowoduje, zdaje się, osłabienie rynku kredytowego, tak?
Tak, długo, jakoś tak, że, że, że ludzie zamiast kupować, nie, przepraszam, nie,
Że, że ludzie zamiast jakby, że
system bankowy osłabi, że nie będą wpłacali lokat i przez to banki nie będą y, mogły udzielać kredytów.
mogły finan- tak, robić akcji kredytowej, tak, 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 tak.
Tak, tak uzasadnił to i wydaje mi się, że regulator europejski sam miał na myśli, nie? No bo co miał?
No być może, być może.
Dobra, w, w każdym razie y, takie myśli od dawna już się pojawiają, żeby stablecoiny dzieliły się tymi y, odsetkami, tak? Y, Chcę, chcielibyśmy, znaczy ja chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na takiego stablecoina, który płaci odsetki, niezależnie od obligacji, a mianowicie jest to stablecoin o nazwie Etena. On działa tak, w skrócie opowiem, to jest konieczne, żeby później przejść do tego kolejnego etapu tej rozmowy. On działa tak, że wpłacając na niego środki, na przykład przypuśćmy, że wpłacamy tam sto tysięcy złotych, te środki natychmiastowo zamieniane są na przykład na bitcoina. Ten bitcoin następnie jest wpłacany na giełdę perpetuali jako depozyt i jednocześnie na tej samej giełdzie, na tym samym rachunku jest realizowany short na dokładnie jednego bitcoina, tak? I teraz jeżeli się przyjrzymy temu rachunkowi, tak, który został w tym celu utworzony, tak, to on tak naprawdę w przyszłości, niezależnie od tego, co się stanie z bitcoinem, on będzie miał kapitalizację równą tych pierwotnych stu tysięcy złotych. Tak?
Znaczy, no co zależy, bo jeżeli zależy od fundingu. Jak...
Ale czekaj, właśnie niezależnie, abstrahując od fundingu, tak? Bo jeżeli bitcoin urośnie, no to wtedy twój short straci tyle dokładnie, ile bitcoin urósł, natomiast zyskasz na y, depozycie, który masz zgromadzony w bitcoinach. Jeżeli bitcoin urośnie, przepraszam, jeżeli bitcoin spadnie, to znowu na depo, odwrotnie, na depozycie straciłeś, ale tyle samo dokładnie zarobiłeś na, na, na pozycji short, tak?
Tak.
No i właśnie, i ty powiedziałeś, że jest jeszcze funding, ale gdyby przyjrzeć się ostatnim dziesięciu lat, kiedy istnieją kontrakty typu perpetual, to powiedz, jak ten funding się kształtował?
No kształtował się <laughs> oczywiście tak jak Bitcoin, czyli jeżeli Bitcoin rośnie, to pozycje long płacą pozycją short.
No właśnie. Tak.
Yy, czyli yy, w takim wypadku yy, ta nasza wartość yy, tego naszego kontraktu i depozytu wyrażonego, wyrażone w dolarze yy, rośnie, dlatego że no, no, no funding powoduje, że mamy tam w zależności w czym jest rozliczane, ale więcej bitcoinów albo więcej tych y, dolarów na tym, y, na danym rachunku. Czyli tak, jeżeli, jeżeli bitcoin rośnie, to takie pozycja może też urosnąć. I to jest oczywiście, i to, to rośnięcie, to też jest istotne, będzie wtedy dużo większe niż, niż obligacje zazwyczaj.
Tak. No tak. Yy, yy, więc yy, istnieje stablecoin, którego mechanizm polega na tym, że, yy, że płaci, że pegowany jest zawsze do dolara, tak samo jak perpetual pegowany jest zawsze do ceny spot, tak? Yy, I płaci dokładnie takie odsetki, jakie płaci funding na perpetualu, tak? Nazwa tego stablecoina to jest Etena. Yy, yy, No i właśnie, i to, do czego chciałbym się odniósł, to żebyś ty się odniósł, to mi się wydaje, że w dobie wzrastającej ciągłej podaży walut fiducjarnych, pieniądza fiducjarnego, tym, co nas czeka nieuchronnie, jest raz Zachowania przedsiębiorców polegające właśnie na tym, żeby stawiać longi na rynkach perpetual, jednocześnie obracać środkami gotówkowymi, w, tak jak zmuszeni są obracać walutą fiducjarną w obrocie gospodarczym teraz choćby przez rachunki bankowe, po to, żeby wszystko po to, żeby żyć w poczuciu, że majątek mają w bitcoinach zgromadzony, tak? A jednocześnie ci mniej, z mniejszym apetytem na ryzyko yy, yy, posiłkowali się będą tego właśnie rodzaju stablecoinami. Yy, raz, będąc świadomi ogromnej inflacji, tak, będą widzieli, jak na ich portfelu ich pieniądze po prostu rosną, rosną zgodnie z tym fundingiem, co podejrzewa się, że koniec końców y, będzie zbiegało się z, z realną stopą inflacji, tak? Z tą inflacją
W sensie inflacją podaży pieniędzy, zwiększenie podaży pieniędzy.
yy, podaży, dokładniej. Kiedyś w ogóle to się tylko nazywało inflacją, a inflacja ta, którą teraz nazywana inflacją, nazywała się inflacja cenowa. Tak kiedyś w ogóle było, nie? I chciałem, żebyś ty do tego odniósł, czy twoim zdaniem też tak jest właśnie przyszłość finansów, tak, że w dobie najpierw inflacji, a później być może nawet hiperinflacji, to stanie się tą oazą spokoju dla ludzi, czyli po prostu raz, czyli zawsze tym jakby bazą dla ich finansów będzie giełda perpetuali lub jakakolwiek dźwignią z fundingiem, tak? I ci o większym apetycie na ryzyko będą stawiali longuj, a ci o mniejszym apetycie na ryzyko będą stawiali shorty po to, żeby używać stablecoinów takich jak Etena, i to te stablecoiny będą głównym przedmiotem obrotu gospodarczego, tak jak, yy, przepraszam, narzędziem obrotu gospodarczego, tak jak ostatnio czytałem w jakimś kraju, yy, Wenezuela, tam się obraca wyłącznie już teraz stablecoinami, tak? I tak samo jak tamte stablecoiny są zaufaną walutą wobec tego, jak ludzie nie mają zaufania do lokalnej waluty fiducjarnej, tak samo w przyszłości, w dobie tej narastającej podaży, ludzie będą mieli większe zaufanie do tych stablecoinów płacących odsetki zgodne z fundingiem w stosunku do ich walut fiducjarnych. Co ty na ten temat sądzisz?
Nie wiem oczywiście, jak będzie, ale wydaje mi się, że niekoniecznie tak musi być. To może najpierw o tej Etenie i o tym, dlaczego nie musi być tak, jak powiedziałeś, ponieważ tak, jeżeli yy, rozumiem, że mówimy o sytuacji, w której Bitcoin jest już dużo bardziej popularny, to nie jest coś, czym się zajmuje tylko część społeczeństwa, jakaś w sumie niewielka mimo wszystko.
No to niekoniecznie, ale...
Ale no, no, bo mówię, że, że, że w przyszłości, ja, wydawało mi się, że mówimy o takim, o takim scenariuszu.
No. No, no.
To tak, jeżeli e, wielu ludzi będzie z tego korzystać w taki sposób, to się okaże, że e, ilość tych shortów na giełdzie będzie bardzo znaczna. W sensie ilość obrot, ilość pieniędzy, który krąży w gospodarce, no jest jednak bardzo duży, w sensie tych płatności, tego wszystkiego, bo, bo w sensie chodzi o to, że e, ludzie, którzy by z tego korzystali, to byliby ludzie, którzy twierdzą, że Bitcoin będzie rósł, no bo sprzedają de facto, w sensie, bo liczą na ten funding, a żeby był wysoki funding, to Bitcoin musi rosnąć, czyli to jest takie trochę wykluczające się, bo z jednej strony są to ludzie, którzy twierdzą, że Bitcoin będzie generalnie rósł, a z drugiej strony sprzedają wszystkie swoje bitcoiny i liczą tak naprawdę na pewne ochłapy, yy, czyli te z tego fundingu. Wydaje mi się, że to jest trochę wykluczające, czyli że to nie będzie popularne, dlatego że jest wykluczające się. Natomiast jeżeli by to było faktycznie popularne, no to to by spowodowało olbrzymi przyrost otwieranych shortów i olbrzymią sprzedaż bitcoinów.
Ale chwila, masz swoich po, po drugiej stronie tych kozaków, takich jak ta konkurencyjna firma, którzy będą zakładali te longi, chcąc być, iść na grubo. A ci, o których mówimy.
No rozumiem, no ale to zale, no to, to, to się zdecyduje. Aha, czyli mówi, że to będzie pewne, będzie i to, i to.
No, czyli będzie, będzie i będą i ci, i ci.
No dobrze, no to okej, w porządku, to ci się będą wymieniać, to ten, czyli pozostaje przy pierwszej tylko argumencie, że jest to trochę wykluczające się, w sensie, dzi...
Pa, no, no. No nie.
no ja, ale no jak, jeżeli ludzie będą, ty, ty mówisz, że lu...
Ale są ci twardzi i ci miękcy. I ci miękcy pójdą w Etenę, a ci twardzi jak ten chłop,
dobrze, ci twa... ale to ci twardzi, oni od, otwierają longa, ale też sprzedają część bitcoinów, więc twardzi sami, sami siebie neutralizują.
ale muszą najpierw je kupić.
Nie, oni już je mają.
No ale jak już je mają, no to ci, yy, będzie przybywało, to ci, jak będą widzieli, że masz inflację realną piętnaście procent, nie?
Ale nie, no to poczekaj. No nie, no ale to, czyli poczekaj, czyli mówimy o sytuacji, która jest teraz, czyli że jeszcze nie wszyscy zainwestowali, w sensie nie wszyscy się posługują bitcoinem, czy mówimy o sytuacji docelowej, w której bitcoin jest już popularny i nie przyciąga nowych ludzi, tylko po prostu ludzi zainteresowanych bitcoinem jest tyle samo i jego wzrost wynika z tego, że zwykły pieniądz się...
Ale z czego wynika zainteresowanie Bitcoina?
No,
Tylko z tym, że ich, ich majątek ulega erozji przez inflację.
no tak, no ale no, no rozumiem, ale w pewnym momencie musimy dojść do ściany, gdzie ilość ludzi, którzy już zainwestowali w bitcoina, jest mniej więcej stała. Którzy uwierzyli w bitcoina, może nie zainwestowali. Skoro ilość tych ludzi jest już stała, to nowa nie przybywa. Więc jeżeli ktoś by chciał skorzystać, jakby ma tego bitcoina i chciałby skorzystać z tego, co mówisz, no to on musi sprzedać bitcoina, czyli obniżyć jego cenę.
No ale musi najpierw go kupić. No ale słuchaj.
Dobrze, ale potem musi część z niego sprzedać, a część y, zainwestować część, na część otworzyć longa, więc ta sytuacja jakby się, się wyklucza, w sensie się zeruje. A z kolei ci, którzy inwestują w tę, w tę Etenę powiedzmy, to oni też są nie do końca, w sensie to się też, te, też wyklucza, bo jeżeli ja wierzę, że Bitcoin będzie długoterminowo rósł, to dlaczego mam sprzedać?
Ale nie, na Etenę inwestują ci niedowiarkowie.
Czyli, że no to niedowiarcy, niedowiarkowie to będą się bać, że funding będzie ujemny i że shorty będą...
Ale oni nawet nie będą wiedzieli, co to jest funding. Oni tylko będą widzieli to, że od kilku lat yy, podwoiliby swój majątek, trzymając środki, obracając tymi środkami w tym stablu zamiast yy, yy, walucie fiducjarnej. Tak? Mówimy o naszych rodzicach na przykład.
Znaczy nie, no rozumiem, w sensie może będzie istnieć ludzie, którzy nie tyle co będą za, zamienią bitcoina na Etenę powiedzmy, albo Etena like coś, tylko zamienią złotówki na tą Etenę.
Nie?
To w takim razie zgoda. Tacy ludzie mogą być i oni mogą spowodować, tylko że ci ludzie, którzy zamienią złotówki na Etenę, to oni są neutralni, bo oni kupią bitcoiny na zabezpieczenie i jednocześnie otworzą shorta de facto. Czyli tak, to, to się może wydarzyć yy, i to może spowodować, yy, to może zastąpić normalnie, w sensie jeżeli, tak, to, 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 to jest ciekawa koncepcja w takim, czyli ale to mówimy o ludziach, którzy nie są jakby w świecie krypto, tylko wchodzą do świata krypto poprzez te, tego rodzaju stablecoin.
Albo nawet ich nie interesuje ta yy, koncepcja.
Czyli jest to produkt finansowy oferowany przez jakieś, nie wiem, banki, cokolwiek, że trzymasz coś.
No słuchaj, to nie musi być bank, to właśnie może być zdecentralizowane nawet, nie?
No wydaje mi się, że nasi rodzice, o których wspomniałeś, raczej nie wejdą w to coś zdecentralizowanego, natomiast dla, dla normalnego człowieka to może być ciekawa opcja, czyli to jest, yy, tak, to może być ciekawe.
Drodzy Państwo, Etena ma ten problem, o którym Ty mówisz, czyli nie ma z kim robić tych shortów, tak? Czyli oni są gotowi na shorta, ale funding jest tak niski, co oznacza obecnie, to się teraz tak nawarstwia na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy, nawet chyba z pół roku, że maleje funding właśnie przez Etenę, tak? Właśnie przez ich zaangażowanie jako short na rynku perpetuali. I ma miejsce to, o czym ty mu powiedziałeś, że nie ma tych kozaków, którzy robiliby te longi po prostu, nie? No nie ma ich, nie? Ale ja ufam w to, że, że wiesz, no, że, no, że ci młodzi gniewni, że to oni w końcu zwyciężą, nie? I to jakby yy, to oni nadadzą jakby kierunek światu finansów, nie? I to, yy, że, yy, że pójdzie to w równowagę, nie? I że generalnie to jest przyszłość finansów w tym okresie przed yy, y, y, zupełnym zdominowaniem przez bitcoina walut, walut fiat, tak?
Czyli żeby podsumować, twoja teza jest taka, że Bitcoin będzie zdobywał coraz większą popularność przez to, że rząd dodrukowywuje i będzie dodrukowywał, bo nic nie wskazuje, żeby miał przestać, coraz więcej pieniędzy, no to Bitcoin cały czas będzie rósł, nawet jeżeli nie zwiększy się baza ich użytkowników, to po prostu te bitcoiny będą więcej warte z uwagi na to, że dolar będzie wart mniej.
Tak.
I teraz teza jest taka, że część tych zysków de facto dostanie się ludziom, którzy nie zainwestowali bezpośrednio w bitcoina, tylko zainwestowali w Etenę. Zainwesto- czy w tego rodzaju, czyli że ten funding je, tak, jest, zostanie wyprowadzony tak naprawdę z rynku kryptowalut na, na rzecz tych, tych ludzi.
Tak, bo ten funding można nazwać częścią zysku, dobrze powiedziałeś. Tak, dobrze to określiłeś. No. I to będzie taki okres przejściowy w okresie wzmożonej inflacji przed y, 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 totalną destrukcją y, systemów monetarnych na rzecz Bitcoina.
No, no ciekawa koncepcja, ciekawa koncepcja.
Dobra, z tym chcielibyśmy Państwa zostawić chyba, co?
Tak, tak.
Ty się nie do końca z tym zgadzasz, ale ja zachęcam wszystkich do właśnie, zwłaszcza zainteresowania się Eteną. To jest, moim zdaniem to jest najciekawszy projekt ostatnich pięciu lat w światku krypto.
Znaczy on daje zyski z ekspozycji na bitcoina bez posiadania bitcoina, czyli właśnie to podbiera te zyski z rynku, bo, bo tak naprawdę ten funding jest finansowany przez tych graczy longowych, czyli ci, którzy zarabiają, oni zarobią mniej, a użytkownicy, powiedzmy Eteny, ten zysk y, sobie wezmą tak naprawdę.
Dobrze powiedziałeś, dobrze powiedziałeś. Tak. Dobra. To wszystko. Zachęcamy Państwa do zainteresowania się tym projektem.